Mówiłam, nie mówiłam wam chyba, ale nagrywam taki filmik, gdzie idę tutaj. Otwieram okno. Kurde, ej, ej, ludzie, czym tylko cię... O, o, da się okno. Kurde! Chyba nie zdążę nagrać, bo pada deszcz, leje strasznie. Ale my dzisiaj nagrywamy ten dom. Znaczy ten, ten duży ten blok. Ej, patrzcie! Ej, coś tam stało w... Coś dosłownie na balkonie stało. Dosłownie jakaś pomarańczowa postać. Znaczy nie. Chwila. Ej, słuchajcie, ej, ej, ej. Widzieliście? Widzieliście tam? Ej, to było creepy. O, tam coś stało. Ej, to jest mega creepy. Patrzcie tam. Czekajcie, o tam zobaczcie. Coś tam też leży takiego. Ej, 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 postać jakaś. Serio. Postać jakąś widziałam tam. O tam, o tam prosto, prosto widzę. Drzwi, drzwi otworzyły się. Drzwi się otworzyły, przysięgam wam. Drzwi się otworzyły, przysięgam. Nie, nie zobaczycie pewnie, ale się drzwi otworzyły. Nie zobaczycie, ale drzwi się otworzyły. St- postać stała. Ej, to jest mega creepy. Nagrywam ten dom już dopiero dwie minuty. Znaczy jedną minutę. czterdzieści sekund. A serio już tu się creepy rzeczy dzieją. Ej. Coś, coś w oknie było. Ej, coś w oknie się działo. W oknie coś było. Ej, to jest mega creepy jeszcze, że deszcz pada. No, co tam było? Co to było? Widziałam coś w środku. Jakby coś przechodziło przez... Nie, to jest creepy. Ja tego nie mogę nagrać. Słuchajcie, to jest mega creepy. Ale nagrywam ten dom. Dobra, czekajcie. Trochę przybliżę. O, trzęsie mi się. Zimna. Ekran. Z- Ekran, ekran mi się trze. Trzęsę się.
Aż ten... Bo deszcz pada. Leje strasznie. Dobra, ja kończę ten film. Serio, pada deszcz strasznie. Nie, ja muszę skończyć ten film. Sorry widzowie, ale zbyt zimno. To jest, kochani, mega zimno. Ja jeszcze, ja, ja nie wyszłabym na dwór, bo teraz strasznie pada. Tam to bym pod, oż, o tutaj aż na chodniku. O na chodniku bym tu stała i nagrywała. O tu dosłownie na chodniku, przed blokiem. A tutaj musiałabym wyjść, iść tamtędy jakoś. Wyjdę za bram, wyszłabym za bramę, musiałabym iść gdzieś tamtędy i dopiero bym mogła przejść akurat tutaj na chodnik. Serio. Mówię wam, ale to jest mega creepy. Creepy pasta. Creepy pasta. O, e, creepy pasta. Nie no, straszny creepy pasta. Creepy pasta jest. Creepy pasta jest. Jest creepy pasta. Ej, patrzcie, patrzcie! Ten dom jest mega creepy. Ja, ja, ja ten, ja teraz jak nagrywam ten film przez okno, to teraz nie, nie, nie ważyłabym się pójść tam, teraz tam na chodnik. No widzowie, pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejną część, bo ja tutaj marznę. Może część kolejna będzie w następny weekend? Bo wiecie, dzisiaj jest niedziela. W następny weekend też nagram, oczywiście w sobotę kolejny film jedzie. No i pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, bo nagrywam pięć części, a serio na pewno chcecie obejrzeć. Ten creepy pasta dom. Odwiedzę. Nie odwiedzę go, wiecie? Jednak zostanę na dystans. No to sto tysięcy subskrypcji. No i wbijamy kolejny weekend. Kolejna część.